Zbiegłem po schodach w nerwowym tempie. Wskoczyłem do auta i natychmiast z piskiem opon ruszyłem na miasto. Rzuciłem telefonem, wcześniej go wyłączając. Chciałem być sam. Naprawdę nie mogłem już na nich wszystkich patrzeć. Wszystko mnie przerosło. Jest godzina trzynasta trzydzieści dwa. Poczułem się głodny. Chciałem się nażreć czegoś niezdrowego. Chciałem mięcha. Zajechałem pod McDonalda. Tam zamówiłem sobie pięć Big Maców, litr coli i dodatkowo dwie porcje frytek. Odjechałem i stanąłem sobie na parkingu. Pochłonąłem to wszystko. Smak mięsa był niesamowity po tak długim czasie nietykania go. Miałem już na wszystko wyjebane. Chciałem znów zasmakować swojego starego życia. Życia wolnego faceta, któremu nikt i nic nie mogło zaszkodzić. Po obiadku postanowiłem pojeździć trochę po mieście, wciąż myśląc, co zrobią tamci. Jednak nie obchodziło mnie już to. Niech sobie radzą sami. Alberich niech się zaopiekuje i Twilight, i wszystkimi naraz. W końcu jest idealny, mądry, oczytany i spokojny. Lepsza partia dla słodkich kucyków niż facet, co nie potrafi się zachować w najgłupszych sytuacjach. Lider. Ze mnie był taki lider. Jak ja teraz żałuję moich podjętych decyzji. Zaparkowałem przy miejscowym burdelu. Zerknąwszy na niego, miałem chęć wejść tam i sobie ulżyć. Panienki oczywiście stały. W końcu mnie jedna zauważyła. Czołem, marynarzu, odezwała się przez otwarte okno. Masz ochotę na odrobinę świetnej zabawy? Spytała, dotykając mojej twarzy. Ta kurwa nawet nie miała na myśli. Gadała tak do każdego. To była jej praca. Tak szczerze, przeszło mi. Spadaj, dziwko, odparłem jedynie. Ta uderzyła dłońmi o maskę i jeszcze pokazała mi środkowy palec, krzycząc pedał jebany. Mogłem być, w końcu byłem bronym. Odjechałem parę kilometrów dalej, zerknąwszy jeszcze na morze. Zatrzymałem się na plaży i wyszedłem z auta. Delikatny wiatr pozwolił mi się lekko uspokoić. Miałem jednak zbyt wiele myśli, ponurych myśli. Jak ta, że mogłem sobie teraz spokojnie ustawić nawigację i spieprzyć do Hamburga, zostawiając ich wszystkich na pastwę losu. Alberich się wszystkimi zajmie. Pomyślałem na głos, odpalając papierosa. Jest bardziej dystansowy do głupich tematów, które mnie dręczą. Miałem doła. Zajebistego doła, którego ciężko było teraz wyleczyć. Wyłączyłem po chwili telefon. S M S od Albericha. Treść bardzo wzruszająca.
Że niby wszyscy czują się podle, Twilight załamana i prośba o powrót. Telefon to miał za chwilę nie wytrzymać mojej siły. Ale tylko go po chwili znów wyłączyłem. Patrzyłem jedynie na horyzont. Czas leciał dość szybko. Myśli i paczka papierosów także. Obawiałem się, że już straciłem wszystko. Nie miałem już po co wracać. Porzuciłem ich wszystkich. To była zarówno ulga, jak i hańba. Albowiem złamałem słowo dane Twilight. Ona kuła mnie najbardziej ze wszystkich. Pora było się zastanowić nad swoimi rezultatami znajomości. Z Alberichem się dogadałem. Chłopak jest niesamowity, postanowił mi towarzyszyć. Komuś, kogo znał naprawdę od paru tylko dni. Spodziewałem się, że teraz mnie znienawidził. Uznał za większego frajera niż jestem. Pinkie Pie lubiła wszystkich. Nie miałem do niej nic. Ta radosna klacz czasem sprawiała, że potrafiłem się uśmiechnąć. Czasem. Fluttershy... Coś czuję, że mocno zraniłem teraz to biedactwo. Nie wiedziałem, jak zareagowała po moim odejściu. Na pewno nie wiedziała, co się dzieje i pewnie się już nie dowie. Rarity, to w sumie przez nią to wszystko. Coś czułem, że będzie mącić w moim życiu. Ale tak naprawdę wiedziałem, że też chciała mieć kogoś takiego jak ja przy sobie. Zazdrościła Twilight, a ona zazdrościła Rarity. Nie zapoznałem się dobrze z Dashi, ale wiedziałem, że relacje między nami mogły być udane. Co do Applejack, nigdy się pewnie nie dowiem. Nawet jej nie dane mi będzie pewnie poznać. Obraz twardziela. Kogoś, kto mógł przenieść cały świat na swoich barkach, zmył się razem ze łzami, które puściłem z oczu. Chciałem grać przy wszystkich kogoś, kim nie jestem. Okłamałem ich wszystkich w żywe oczy, obiecując cuda. Dałem im wszystkim nadzieję, a sam okazałem się głupcem. Co z tego, że byłem silny? Co z tego, że nie dawałem sobie w kaszę napluć nikomu? Że zawsze stawiałem na swoim. Prawda jest jedna. Zawsze ja wszystko zepsuję. Moje dawne stosunki z przyjaciółmi, związki, ogólnie swoje zachowanie typowego idioty. Klauna, który pod maską śmiechu kryje w sobie typowego dupka. Samotnika, który nie potrafił ucieszyć się z tego, że ktoś chce z nim być. I że ktoś może przy nim czuwać. Dziecko, które odrzuca zabawkę, którą bawiło się przez długi czas, dla nowego modelu, odstawiając ją na bok albo wyrzucając do kosza. Tak się czułem w tej chwili. Po raz kolejny w moim życiu. Ponownie czułem się samotny. Z własnej winy.
W końcu nie wiem, ile tam tak stałem. Wysuszyłem się z łez. Zauważyłem trzech idących młodziaków. Nie byli starsi ode mnie. Na dodatek lekko pijani. Ej, kurwa, zauważyli mnie. Co za chuj. Tak myślałem. Gnojki chcą mnie zaczepić. To nie byłby dla nich dobry pomysł. Podeszli do mnie i zaczęli się przyglądać. No co jest? Smutasek został rzucony przez laskę? <laughs> Zaśmiał się jeden z nich. Stałem twardo i nie chciałem się denerwować. No co jest? Pchał mnie ten z tyłu. Nic nie powiesz? Może postawisz wódeczkę, dupku? A masz może kaski trochę? Jeszcze trochę. Jeszcze trochę wytrzymam. Na glebę! Dostałem kopa tak, że się przewróciłem na piach. Spodziewałem się tego. Ale dalej starałem się, żeby zostawili mnie w spokoju. Zaczęli łazić obok auta. Niezła bryczka, a daj się przejechać. Jeden z nich podszedł do mnie i wylał piwo mi prosto na głowę. Zapach mnie obrzydził. Co za pizda, nawet się nie postawi. Z- zapierdolimy fanty i najebiemy, co? Złapał mnie za włosy. W tym momencie już kurwa nie wytrzymałem. Otrzymał cios prosto w nos z mojej głowy. Powstałem na równe nogi i ściągnąłem okulary. Oznaczało to jedynie, że będzie ich bolało. A niech cię chuj, rzucił się na mnie z butelką. Natychmiast dostał w klatkę piersiową tak, że zaczął się dusić. Drugi otrzymał cios prosto w nos, zanim jeszcze zdążył coś mi zrobić. Tego leżącego jeszcze zdzieliłem z kopyta prosto w twarz. Złapałem frajera za włosy i dałem mu do posmakowania odrobiny piasku. Dobra, starczy, przepraszam, zakrzyknął. Mnie już przeprosiny nie wystarczyły. Skoro chcieliście zaczepki, to teraz wam pokażę. Pochwyciwszy go, uderzyłem prosto o maskę samochodu. Lekko zakrwawił mi srebrny lakier. Jego kolega oczywiście już dawno zwiał. Został jeszcze ten, co się dusił. Pomogłem mu wstać. Kolej, spokojnie. Za późno. Tuba w twarz wystarczyła, że chyba złamałem mu nos. Leżeli w bólach i nie mogli już powstać. Było za późno. A ja się już odstresowałem. Pora było zająć się przygotowaniami do podróży. Pora wracać do Hamburga. Już wyjechałem na trasę. Jechałem dość szybko. Chyba przejechałem ze dwadzieścia kilometrów od Gdańska. Jednak zauważyłem, że trzeba zatankować. Zajechałem na stację i zatankowałem do pełna. Zapłaciłem, kupiłem jeszcze ze dwa Red Bulle i siadłem do auta.
Zacząłem nagle coś grzebać po schowku. Chyba szukałem swoich papierów do auta i tak dalej. Nie wiem, coś musiałem stamtąd wyciągnąć. Nagle wyskoczyła znajoma mi szkatułka. To był prezent Twilight. Sięgnąłem po niego drżącą dłonią. Chwilę się zawiesiłem. To był jej prezent, a znajdował się u mnie w wozie. Delikatnie otworzyłem szkatułkę. Nie to mnie jednak rozczuliło. Nie ten piękny klejnot, a raczej zdjęcie. Zrobione chyba przez kogoś innego, albowiem to było w domu Albericha, w sypialni. Wyciągnąłem zdjęcie. Na nim byłem ja i Twilight. Otuleni we śnie, razem złączeni. Tak bardzo, bardzo żałowałem wszystkiego, co zrobiłem. Tak bardzo mi się w tym momencie chciało płakać. Tak bardzo chciałem ją teraz mieć przy sobie. Tak bardzo żałowałem wszystkiego, co zrobiłem. Odwróciłem zdjęcie. Napis. Najpiękniejsza para na świecie. Od Pinkie Pie. Kolejny napis. Ja i mój ukochany. Najwspanialszy człowiek na świecie. Oraz ja. Jego mała gwiazdeczka. W tym momencie łzy spadły na zdjęcie. Ścisnąłem je do swojego czoła najmocniej jak potrafiłem. Przegrałem ze swoimi uczuciami, albowiem aż zawyłem z rozpaczy i z własnej głupoty. Twilight mnie kochała, ja ją także. Wszyscy byli moimi przyjaciółmi, najlepszymi jakich miałem. A ja chciałem ich teraz porzucić. Nigdy sobie tego nie wybaczę. Nigdy bym sobie nie wybaczył tego, że mógłbym ich wszystkich pozostawić. Samych. W tym momencie zrozumiałem, jak ja ich kocham. Byli dla mnie jak rodzina. Ze wszystkimi mogłem rozmawiać, śmiać się i bawić. Nie mogłem ich zostawić. Z piskiem opon ruszyłem, zawracając do Gdańska. Minęło tak wiele godzin. Miałem tylko nadzieję, że oni dalej tam są. Zajechałem znów pod pensjonat. Oczekiwałem, że tam wszyscy są. Światło się paliło. Więc była wciąż nadzieja. Jednak zatrzymałem się przed wejściem do pensjonatu. Przeszła mnie myśl straszliwa, że raczej nie będą już mnie chcieli oglądać. W ręku trzymałem różę Twilight i chciałem ją przeprosić. Wtulić i powiedzieć, że ją kocham. Jednak się bałem. Tak bardzo się teraz bałem. Wejście po schodach na górę było cięższe niż przeżycie dwóch tygodni. Każdy krok stawał się coraz cięższy. Oczekiwałem jedynie, że mi darują mój wybryk, mój nagły wyskok nienawiści do wszystkiego. Stanąłem przy drzwiach, kurczowo trzymając w ręku różę. Jeszcze minęła chwila. W końcu otworzyłem drzwi.
Oczekiwałem, że otrzymam krzywe spojrzenia wszystkich, ale widziałem, że wszyscy siedzą tutaj jak na szpilkach. Radość na mój widok zamalowała się na oczach Pinkie Pie. Wyskoczyła z łóżka i wskoczyła mi prosto na szyję. Jak ja się cieszę, że wróciłeś! Wykrzyknęła z płaczem. Nigdy <laughs> więcej tak nie rób, bo się załamię. Kolejną, którą się na mnie rzuciła, była Fluttershy, zapłakana jak małe dziecko. Verard, proszę, nie opuszczaj nas więcej. Tuliła się do mnie tak mocno w obawie, że zaraz jej ucieknę. Tak bardzo się bałam, że nas porzuciłeś. Chciałem to zrobić, ale nie mogłem. Trzymałem w ramionach dwa kucyki, które zapłakane nie chciały mnie puścić. Pochyliłem się tylko, żeby zeszły na ziemię i mocno ścisnąłem do siebie. Przepraszam, jestem idiotą, odparłem. Nie jesteś, odezwała się Pinkie. Jesteś najwspanialszy. Ale jeżeli jeszcze raz to zrobisz, to będziesz miał ze mną do czynienia. Nie zrobisz tego, prawda? Spojrzała na mnie tak słodką minką. Nie, nie zrobię. Obiecujesz? W jej oczach zabłysnęła nadzieja. Obiecaj to. Obiecuję, ażeby mnie piorun strzelił. Powiedziała swoją wiązankę Pinky Promise. Teraz nie mam już wyboru, o ile chcę żyć. Fluttershy wciąż mocno mnie ściskała. Chyba mogłem jej złamać serce, jakbym nie wrócił. Obawiam się, że wszystkim mogłem to zrobić. Alberich podszedł do mnie z poważną miną. Powstałem i nie zastanawiałem się nad niczym. Nagle jednak otrzymałem cios od niego z otwartej dłoni. <laughs> Zasłużyłem. I tak natychmiast objął mnie jak najlepszego przyjaciela. Zrób to kurwa jeszcze raz, szepnął. To ci łeb rozwalę. Nawet jakbym miał stracić zdrowie. Jedynie go musiałem wtulić do siebie. Chyba się naprawdę przejął całą sytuacją. Rarity zapłakała widząc mnie, ale nie podeszła. W końcu ona. Gwiazdeczka patrzyła na mnie z uradowaną minką. Puszczała tyle łez. To moja wina. O mało nie złamałem jej serca. Podszedłem do niej i czekałem. Wróciłeś, odezwała się. Tak, przepraszam. Jak mogłeś? Jak mogłeś w ogóle pomyśleć o opuszczeniu mnie? Nas? I zapłakana twarz była wystarczającą karą. Ja tylko zawiesiłem głowę. Ponieważ nie potrafiłem docenić tego, co mam. Westchnąłem. I tego, że nie jestem jakimś superbohaterem. Jestem tylko zwyczajnym facetem, który nie ma zbyt wiele w życiu. Spojrzałem na nią, ale sam puściłem dwie łzy. Że nie potrafiłem docenić jednej osoby, na którą nawet nie zasługuję. Na ciebie. Nie musiałem oczekiwać odpowiedzi. Rzuciła się na mnie, wtuliła tak mocno i rozpłakała do końca.
Bałam się, że już cię nie zobaczę. Że straciłeś wiarę w to, że możemy być razem. Przepraszam, to jest też moja wina. Mogłam bardziej się starać. Pogładziłem ją po głowie. Miałem jednak dziwną chęć spojrzenia na Rarity. Ona też cierpiała z mojego powodu. Widziałem to w jej oczach. Rarity, odezwałem się. Spojrzała na mnie. Wiem, że nie masz nikogo na tym świecie. Cierpiałaś i nie miałaś ciepła kochającej osoby. Ale ja kocham Twilight. Wiem, że to rozumiesz. Jesteś naprawdę wspaniałą klaczą. Chodź, wystawiłem dłoń. Ciebie też nie zostawię samej. Rozejrzałem się po wszystkich. Nikogo z was nie zostawię. Nagle i na szybko każda objęła mnie. Każda z płaczem. Każda z radością. Czułem się dla nich ważny. Sam poczułem, że jednak mogę cieszyć się z tak małych rzeczy jak przyjaźń i miłość tych maleństw. Nie miały nikogo, tylko siebie, Albericha, no i mnie. Ściskałem je mocno do siebie, roniąc łzy i uśmiechając. Moje małe kucyki. Jeżeli będzie trzeba, zabiorę was wszystkie ze sobą. Te słowa wzbudziły jeszcze większy płacz u wszystkich. Miałem nadzieję, że Rainbow Dash i Applejack też będą tak do mnie przywiązane. A ja będę się starał pomóc im wszystkim. I nigdy więcej się nie poddawać. Wszystko się na szczęście uspokoiło. Zasiedliśmy, zaśmialiśmy się i wygłupialiśmy. Ja w szczególności. Nie odstępując Twilight ani na chwilę. Tuliłem, głaskałem i całowałem, mówiąc, jak bardzo ją kocham. Pinkie Pie także była blisko mnie. Wszystkie mocno ucierpiały przez mój wybryk. Obiecałem sobie, że im to jakoś wynagrodzę. Alberich, widzę, spisał się doskonale z nimi podczas mojej nieobecności. Dobrze, że tak to się zakończyło. W pewnym momencie Twilight zrobiła do mnie maślane oczka. Zbliżyła się do mojego ucha. Chodźmy do sypialni, powiedziała jeszcze lekko mnie polizawszy. Zadygotałem na myśl, cóż ona może chcieć. Powstałem i wziąłem moją małą gwiazdeczkę na ręce. A teraz my udamy się na spoczynek, powiedziałem. Już chciałem się ulotnić. Proszę o nieprzeszkadzanie, zakaz wstępu do pokoju. Zanim dałem komukolwiek dojść do słowa, już zamknąłem pokój na cztery spusty. Twilight posmyrała mnie trochę ogonem po bródce. Mam nadzieję, lekko się zaczerwieniła, że nie będą nas słyszeć. Przełknąłem ślinę, licząc na wiele. <laughs> Pora skonsumować związek. Wskoczyła na łóżko i oczekiwała mnie z niecierpliwością.
Te oczy. Seksowne spojrzenie, które aż prosiło się o pieszczotki. Zdjąłem z siebie wszystko. Ległem na łóżko tuż obok niej. Jesteś pewna? Spytałem. Wiesz, że pierwszy raz może boleć. A ja nie wiem, czy zniesiesz takie coś. Pogładziłem ją po brzuszku. Zachichotała lekko. Wiedziałem, że ona ma tam łaskotki. Dlatego bądź delikatny. Z nozdrzy mych buchnęła pewnie para. Już wiedziałem, że mogę robić co chcę. Teraz nie miałem już żadnych obaw. Spojrzałem jeszcze na drzwi. Pieprze, a niech sobie słyszą. Niech im wszystkim stanie gul. Alberich niech się uczy. Co jak co, źle nie jest. Twilight jest niesamowita w tych sprawach. Z początku nie mogła się powstrzymać od delikatnego płaczu z powodu bólu. Ale po krótkim czasie zaczęło się jej to podobać. Mi także. Trochę to było niesamowicie egzotyczne przeżycie. Postanowiłem, że nie podaruję tej nocy. Za jednym razem to się nie skończy. Jeden, drugi, trzeci. Nie wiem, która godzina, mam to gdzieś. Poty z podniecenia to aż mnie zalewają. Jej wciąż mało. Nie mam zamiaru jej przecież zawieść w tak prostej czynności. Jęczała i stękała bardzo głośno. Dałem jej do zrozumienia, że dla mnie to ona może nawet krzyczeć, ale próbowała się powstrzymywać. Parę razy wymsknęło się jej ach, ale zaraz się starała uciszyć. Specjalnie robiłem tak, żeby wzbudzić jej chęć do krzyku. Kulminacja ostatniego razu była najgłośniejsza. Na pewno ktoś ją słyszał. Zresztą widziałem, że ktoś nas podsłuchuje. Między odgłosem naszych stęków słyszałem, że Alberich kogoś tam opieprza, żeby nas nie podsłuchiwał. Westchnąłem sobie w duchu. Biedak. W końcu oboje padliśmy chyba około piątej rano, bo już świtało. Ledwo żywi. Ja i ona. Sam się zaskoczyłem swoją wytrzymałością. Ale celibat ponad trzymiesięczny musiał zostać opity. Ciężko dysząc, zdołałem wydobyć jedno zdanie. Byłaś wspaniała. Twilight oczywiście też miała dość. Chyba tej dziewczynie się aż chciało to zrobić od paru dobrych dni. Ale te wszystkie nerwy i problemy nasiliło się między nami tej nocy. Chyba teraz nikt by mi nie powiedział, że ja z nią nic nie mam. Kopytkiem próbowała się mnie jeszcze wychwycić i pocałować. Ale nawet na to nie mieliśmy sił. Wtuleni w siebie, zmęczeni jak dwa króliczki, padliśmy w objęcia Morfeusza.